Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na RuthlessChaos. Będziemy sobie kontynuowali teraz podróż na wschód do głównego miasta. No, także patrzajcie.
No, więc no, idziemy, idziemy tak kawałek, już zobaczyliście, co tutaj po drodze mamy. Są różne rzeczy, amazońskie siostry.
No, to będziemy sobie tutaj próbować, yy, nie wiem, no coś, coś robić. W każdym bądź razie będziemy prawdopodobnie, kurde, na upartego nie wiem po co ja tu idę, ale też jak idę, to idę.
Wiedzieli. No.
Ja teraz się wybieram do depo, do depo, bo pamiętam, że to jest właśnie gdzieś tutaj w tym kierunku. Chcę kupić jakieś rzeczy, może jakieś runy, może jakieś, nie wiem, różdżkę.
No, miasto.
Tak, to jest już miasto, jesteśmy na głównym kontynencie.
Tutaj mi to opisz.
Domek
A można
i depo.
zamki można tu kupić.
Oczywiście. Dobra, no i w depo nie mamy tych rzeczy, które mieliśmy, więc będziemy musieli tam pójść do miasta kiedyś.
To, to kup domek.
Nie. Bo na początek, ja na początku potrzebuję no, różnych rzeczy. Jeżeli dobrze pamiętam, tutaj był sklep z tą bronią, bronią, okej, ale no nie. Chodzi mi bardziej o magiczne. Tutaj, kowa tutaj kowale pracują.
Pokaż, jak to wygląda.
To masz książkę, tak? I odblokowywujesz, powiedzmy, recepty w tej książce. Ja tutaj nie mam żadnych recept. O, tu jest Blacksmith jeden, ok. Ja mam na przykład na Police Shield, czyli na tę tarczę, y, mogę Steel Helmet, Rudimentary Shield, Copper Shield, Steel Shield, Dwarven Shield, Copper Brache, Tortoise Shield, Copper Lexy, Handmade Spellbook, Spellbook, Rusty Tower Shield. No, można, można tutaj coś robić.
Ale ciekawe się.
Nie wiem, Torture, Torture Helmet, Plate Legi, Plate Armor, no Zen Gravesy, nie wiem.
Dawaj tego tu, no ja.
Nie, nie będziemy tu robić na razie, bo nie mam rzeczy.
No pokaż, jak to wygląda.
Nie mam rzeczy, bo... Co?
Gadaj, gadaj, jak ten zobaczy.
Ale co? No mówię, że nie mam co pokazać. No bo nie mam tych yy, rzeczy, bo zostały gdzie indziej. Dobra, i tutaj mamy rózgi.
Nie gdzie indziej.
Hailstorm Rod, to nas interesuje, to bierzemy.
No to wybuduj sobie, a nie kupuj.
To nie te zasady.
No szkoda kasy.
Hmm.
No dasz mi pić. To przewrócić sobie teraz.
Jezu, ma.
Bierzemy rózgę, jakieś runy. Zastanawiam się jakie. Czy może, może, może. Mamy C C K, mamy C C K trzydzieści, ok. Manasy mamy, sztuk osiemdziesiąt.
Dzięki. Aż
Yy, I cicle?
nie cycle, tylko to my
Awalanszki?
awalansze takie masowe. Nie pojedyncze, nie kupuj nigdy pojedynczych batonów.
M-, m-, bardziej biją.
Mama, ty nie masz bardziej bić, tylko ty masz masowo bić. Masz iść wziąć grupę i sobie zająć.
Kasia, dobra, ja wziąłem awalansze, ale biorę te i cicle.
I po cholerę ci te cycle.
Co?
Po co ci te cycle? Po co ci to?
Katarzyno!
Też nie umiesz.
Bo na razie mam za niski poziom.
A pierdol, nie umiesz.
Mhm. Na takie rzeczy. <clears throat> Dobra, teraz yy, mając te itemki, wyruszamy na południe. Tutaj wracamy po prostu do tu.
Gdzie jest południe?
Wracamy do robienia tego, co mielibyśmy, czyli no tutaj po prostu przyszedłem zostawić rzeczy.
Dobry. Mikrofon włącz. Polowałam się.
Zostawiliśmy tu rzeczy i teraz, teraz zobaczycie, jak tam dokładnie wygląda.
A tu co jest na dole?
No,
A tu w tym domku co na
no rzeczy, to do tego przejdziemy dalej.
takie
Ja chcę kontynuować na razie.
No zejście było wziąć.
Kasia chce na razie kontynuować.
Co chcesz kontynuować? Jezu, jaki ty jesteś nudny.
Chcę kontynuować naszą podróż, żeby pokazać po kolei, co tam mamy, gdzie, czym i jak.
No nudny jesteś, no. A to ty. Tam dobry tego lekko. A już się,
Dobra, trzy sobie wciśniemy.
już się chyba tak trafiłam też.
Zastanawiam się, może pod F siedem, Assign Object. Pod F siedem sobie przypiszemy może yy, tego, a może też Assign Object i tutaj sobie damy Avalanche'a.
Na targecie.
Mhm.
Nie tak się.
Tak, ale ja tutaj będę walczył z innymi stworami, a nie z Amazonkami.
No to masz wziąć kilka dragonów i jedziesz.
Mhm. trzysta życia i jedziesz.
No a many ile masz?
dziewięćset.
No, no to wystarczy.
Mhm. No dobrze, no jak ty tak ekspiłaś, to nie dziwota, że nie potrafiłaś zarobić na druidzie.
Nie kpiłam tak.
Z utamowitą, kurwa, i...
Ja nie kpiłam tak.
<clears throat> No weź, spadaj, mordo.
Ja nie idę mam nie wiem, czy pamiętam.
Dobra, przejdziemy sobie teraz tutaj. Yy... Na razie będziemy, będziemy sobie spacerowali.
Boże, czuję się tam pełna.
Dotrzemy sobie na, do zachodniej bramy.
Za dużo płynów chyba. Bo masz tykę.
Do, do, no, wiem, cyklop stron. <clears throat> Ale nie wchodzimy tu.
Kiedyś słyszałam, przeczytałam, czytałam zamiast Cyklop Dron, to ja Cyklop Dron czytałam.
Drąga.
No, ale
Tutaj, no też zobaczycie za jakiś czas. Nie bez spoilów. Idziemy, wracamy sobie na spokojnie.
w końcu zacznę mi coś pokazywać ciekawego.
No, zdefiniuj ciekawe. Do ciekawych rzeczy to ja potrzebuję wsparcia. O, może tak.
A tam do państwa.
<coughs>
Ciekawe by było, jak się na mamucie. Na pierdzącym mamucie.
No właśnie, miałeś przykład ciekawej rzeczy.
No i to jest ciekawe. I bez pomocy nikogo i tak zabiłeś.
A, ale mamuta. Tutaj będą inne rzeczy niż mamuty.
No to właśnie pokaż mnie te inne rzeczy niż mamuty. To nie możesz iść sam.
Ja mam trzydziesty siódmy poziom.
Człowieku, na chętnie możesz iść sam.
Nawet nie wiem, gdzie są hydry.
No to znajdź je.
Tutaj mam Midnight Hunt.
Panterka!
To tak.
Moja śliczna, kochana, prześliczna.
<laughs> Będziesz mogła tu wpaść, jak w końcu wstaniesz.
Panterka, druga panterka.
My idziemy teraz zwiedzić tam.
Trzecia.
Siedlisko z czymś innym.
Wiem.
No słuchaj, wylądowaliśmy tutaj i dostaliśmy w sumie... Dobra, może, może tutaj się rozpiszmy z N P C-ami. What a help, help. Dobra, nic, trzeba pisać w ten sposób. Camp. Uh, we, we are the front line of Port Sarlin at the war with those nasty orcs. North of here, they have built a large fortress. Rumors say that below it, the mighty Uldrek prepares war against humans. Mm-hmm. We haven't spotted him yet. He probably hides in the large cave system below the fortress. For now, the fortress is ruled by Karu, a lesser orc general. general. Our objective is to slay him. Without any leader, the orcs are a useless army. Do you want to help us with that task? No, także tutaj będzie <laughs> first. Okej, dobra. Your courage is appreciated. However, Carrick is heavy, heavily protected and his army is too large to confront it directly. First, we will need to kill his leaders. Go into the camp and kill thirty-five leaders and warlords. They that will eventually turn the orcs against each other. Dobra. No, także tutaj mamy pierwszego taska. <clears throat> Trade. No dobra, potiony, parcel, kurde. Hi. Trade. Help, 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 help. Sandcrawler. Hi. Help. Fight. Man, uh, I prefer to use more, more efficient methods than a close-up battle. Sometimes it's better to demand orcs depend a lot on their leaders. Would you give me your help and on this mission? Tak. All right, we will proceed. Some orcs carry a belt with skull, showing their strength in battle. If you bring me five of those belts, I could hang them over on a banner that would make the orcs fear. Come back when you get them. Dobra, okej. Czyli orki i orki. No.
Dobra, no to idziemy. Tak, Kasiu? O, i tutaj też zobaczysz różnicę między trzydziestym piątym y, druidem a trzydziestym piątym Knightem, bo trzydziestym piątym Knightem, nawet pięćdziesiątym Knightem, ja byłem na orkach, ja wiem, co to znaczy, a tutaj masz <clears throat> druida. Dobra, trzeba tutaj znaleźć wejście. A! <clears throat> Orcish Soldier, Orcish Berserker, Orcish Rider, Orcish Soldier. W sumie mogłem Terraroda kupić na upartego. Dobra. Najpierw Soldiera, tego, Ridera. No co, nic nie powiesz? Nie wiem, po co mi to? Cholera. Czemu się nie odzywasz, Kasiu?
Właśnie.
A, dobra. No, no a my wchodzimy tutaj do ich.
No nudno
To ci nudno. Ja pindolę.
No i potem masz te avalanche, człowieku. Zaznaczasz się na klikasz avalanche. Bijesz masę po
I jak będę miał jakieś większe problemy, to pomyślę nad avalanchami. E, assign edit y, assign object y, avalanche. Ok, weźmiemy na targeta.
Tego, tego to środku mniej więcej. Spokojnie.
Wiecie co, łatwiej będzie tutaj mieć.
Tak, żeby tak środkowy, to wtedy awalansze będą i to ciągnąć tak. Spokojnie.
Nie tu. Dobra. Mamy już dwóch liderów załatwionych. To mamy sobie podładować. Jest Skullbelt pierwszy. To, co mamy zbierać. No i tutaj, Kasiu, też jest yy, pier... drugi, drugi, yy, powiedzmy, boss. Taki...
Ale jak masz.
Nie, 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 nie chuja, bo to trzeba drużyną.
Co to za głos?
Uldrek.
Co?
Uldrek. To jest, to jest bardzo...
Dawaj to normalnie.
Kasia, nie ma możliwości takiej, żebym ja sam go pokonał, jego armię oraz to wszystko, co czeka po drodze. Bo nie, bo, bo, bo potrzebna jest drużyna.
Może taka dupa jest.
No niech ci będzie.
Dupa jest niektóra.
To się robi grupowo. Mocno grupowo.
Tak, no widzisz, to ma tutaj. Jaja jakieś. Orka się boi.
Orka z Majorki. Pierwszy najsłabszy boss, nazwijmy najsłabszy, tak, który, którego najszybciej ludzie pokonują, to boss Minotaur. Drugi to jest właśnie Uldrek.
Też jak jako pierwsza pokonasz tego bossa, to na stronie się pojawiasz. Jesteś tam zapisana, zapisany twój nick po wsze czasy. No tylko, że to trzeba mieć drużynę raczej, do, żeby tak to sobie zabić, albo no później.